Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w Pro Wirtualnej Przestrzeni Rozwoju. Nazywam się Anna Kosoń i jestem psychosomatoterapeutką, co w praktyce oznacza, że uczę, jak pracować z ciałem, oddechem, emocjami i umysłem w celu psychoterapeutycznym. Dzisiaj kolejny dzień z cyklu MondayMeditation i zapraszam Cię do wspólnej praktyki, która ma na celu błogosławieństwo. Błogosławieństwo samego siebie. A więc przyjmij pozycję medytacyjną, rozluźnij swoje ciało, za zamkniętymi oczami przeskanuj je jeszcze, czy potrzebujesz jakiejś zmiany. Może akurat dzisiaj potrzebujesz usiąść inaczej niż zwykle, mieć więcej podpórek pod kolanami, pod pośladkami. Zaakceptuj swoje potrzeby na dziś. Kiedy będziesz gotowa, gotowy, przejdź do właściwej praktyki. Wyciągnij czubek kręgosłupa do sufitu, do nieba. Zastosuj lekki zamek gardła, przybliżając brodę do gardła, do klatki piersiowej. I oczy podczas tej praktyki skupione są na czubku nosa. Dłonie będą w pozycji takiej, że będą po bokach ciała. Ramiona są równolegle do ziemi, do podłogi. Przedramiona prostopadle do góry, palce wskazują na niebo, połączone, aktywne. I do tego będzie mantra, której tempo będzie tak jak w linku podanym poniżej. I będzie to Brahmi Ham, Brahm Ham. Na Brahmi Ham przenosisz lewą dłoń i kładziesz na czubku głowy. Brahm Ham, powracasz do pozycji wyjściowej. Hami Brahm, Brahm Ham. Hami Brahm, Brahm Ham. Hami Brahm, Brahm Ham. I kontynuujesz do jedenastu minut.
Na sam koniec weź głęboki wdech. Zaciśnij lewą rękę i trzymaj. Wydech. Jeszcze raz weź głęboki wdech przez nos, zatrzymanie na wdechu, zaciśnij pięść i z wydechem rozluźnij pozycję. Pozostań jeszcze ze zamkniętymi oczami. Pozwól sobie zauważyć to, co się pojawiło, pojawia w Twoim ciele fizycznym, emocjonalnym i umysłowym. Nie oceniaj, nie kategoryzuj. Zauważaj. Zauważaj coraz to nowe bodźce płynące z Twojego ciała na każdym poziomie. A więc to już koniec instrukcji na dziś. Zapraszam do praktyki. Podziel się też swoimi wrażeniami. Życzę Ci powodzenia i do zobaczenia.